Dobra, tutaj mamy taką sytuację często, często spotykaną w skałach, mianowicie, że jest jakby wspinanie w przewieszeniu i jeśli na przykład byśmy tego pierwszego wypięli ekspresa, no to może być dosyć duże wahadło i można o coś uderzyć. Tu akurat nie ma tego problemu, ale pokażemy, jak to mniej więcej wygląda. Czyli co można zrobić? Mianowicie ekspresem kierunkowym dopinamy się do tego drugiego przelotu. Tak, najlepiej tak, żeby było to od strony nie zamka, tylko z przeciwnej strony, żeby łatwo było wypiąć tą linę. I co? Dajemy troszeczkę luzu partnerowi, tak żeby on mógł sobie na spokojnie wypiąć tego niższego. Tak, no i tego pierwszego wyciągamy, następnie z tamtego ekspresa wypinamy linę z niego. Tak, i co ważne, to teraz, żeby partner dał dobry blok, ustawi się też w takim miejscu, żeby go nie bujnęło za bardzo, plus żeby też osoba, która się wspinała, nie walnęła o ścianę. Jeśli na przykład byłaby sytuacja taka, że może o coś jeszcze walnąć, to może się dowspinać do góry, a jak nie, no to po prostu łapie się czegoś, wypina i bujnięcie. Tyk. No i cyk. I mamy widoczek z San Vito Lo Capo, Crown of Aragorn. Dziękujemy za uwagę.